Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj na małej posiadówce chciałem pokazać, co nowego tutaj się pojawiło w Ensolarze. W sumie niewiele nowego. Tam tylko metoda skanowania sieci, ale gwóźdź programu mamy tutaj na stole. Tutaj mamy taki falownik dwustringowy, hybrydowy. To jest, zobaczcie, SUNPLO osiem kilowatów firmy Sako. I dzisiaj pokażę, jakie są problemy komunikacyjne z tym falownikiem, jaki on jest dziurawy i w ogóle masakra. Także zapraszam na materiał. No dobra, tak więc słuchajcie, wygląda to w ten sposób, że ten falownik yy, to jest falownik czterdziestoośmiowoltowy. On ma tutaj wejście na dwa stringi ładnie. Tutaj tak troszeczkę mam wybebeszoną płytkę komunikacyjną, ale ten falownik jest podłączony tutaj przez kabel U S B do laptopa i będziemy sobie patrzeć, co on pokazuje tutaj na programie Watch Power. I jest podłączony jeszcze dodatkowo przez R S A do Ensolarka i będziemy sobie patrzeć, co on pokazuje w programie Ensolar. Chodzi o to, że ten pro-, ten, ten falownik, zobaczcie, on jest w wersji, on jest w wersji, jak wejdziemy sobie tu, nie wiem, czy spróbuję wam przybliżyć, About. Zobaczcie, tu jest wersja oprogramowania tego falownika i to, ta wersja oprogramowania, po mojemu, jest taka dziurawa, że to się aż niewiarygodne to jest. Zobaczcie, ten falownik jest podłączony tylko do sieci, tu nie ma podłączonych żadnych baterii i tak dalej, ale wszystkie ustawienia ma tutaj gdzieś usta-, zrobione. O Jezu, już nie pamiętam, jakie to było hasło. Ale on ma tutaj wprowadzone napięcie bulk voltage, float voltage i tak dalej. Cut-off voltage i resztę parametrów, jakimi, po, jakimi napięciami ma zarządzać magazynem energii. Ale zobaczcie, co jest interesującego. Podłączając go przez U S B i zobaczcie tutaj na, na programie tym Watch Power. Zobaczcie, że tutaj mamy, mamy sieć, mamy tutaj jakieś podstawowe dane. Wiadomo, nie wszystko, bo nie wszystko jest podłączone. Ale w opcjach, jak sobie wejdziemy, zobaczcie, mamy tryb ładowania. Patrzę, czy widać wszystko. Solar First, Source Priority, Utility, czyli to jest U S, U S B tryb, nie? Solar i tak dalej. U, y, Baterie są user defined i zobaczcie, że N-Solar pokazuje dokładnie to samo w niektórych polach. Jest tryb U S B, Solar First, yy, i tak dalej, ale patrzcie, Bulk Charging Voltage zero volt. To jest informacja przez U S B podana. Do Watch Power. Float Charging Voltage zero volt. Te dane są puste. Te dane, które przychodzą, wylatują z inwertera bezpośrednio, są błędne. Te pola są zerowe, bo ja, to, ja ten protokół analizowałem, mam go możliwość tutaj przeanalizowania bezpośrednio i w tych miejscach są zera. Zobaczcie, tutaj N-Solar dokładnie to podaje tak samo. Napięcie ładowania zero, zero, napięcie utrzymania zero, napięcie cut-off voltage tak samo jest tutaj zero. Nie wiem, czy tu jest cut-off. A jest. Battery cut-off voltage, zobaczcie, zero volt. No. I generalnie ten, ten falownik ma taki problem z tym oprogramowaniem, że on niektóre z tych danych podaje zerowe, albo nie wiem nawet, czy nie błędne. To jest raz. Druga rzecz, to jak ja mu wysyłam jakąś komendę, bo ten falownik przyjmuje przez R S A takie komendy specjalne i on musi być potwierdzony tak sumą kontrolną, takie dwa bajty na samym końcu są. To ten falownik, co, cokolwiek bym mu nie podał na sumę kontrolną, on przyjmuje te komendy i je bierze pod uwagę, nawet jeżeli się suma kontrolna nie zgadza. Także to jest duży bug, yy, tego firmware'u. No i jeszcze kolejna rzecz, no to nie da się tutaj zapisać, rozumie, rozumiecie, do danych normalnie. Ja mu robię zapis i on tych danych nie przyjmuje po prostu, on nie zapisuje tego. Ten falownik jest po prostu taki dziurawy, że oprogramowanie jego, że aż nieprawdopodobne to jest. Jeżeli tutaj te parametry, o których tutaj żeśmy je sobie oglądali, one tu na wyświetlaczy są prawidłowe, ale przez U S B i przez R S A wychodzą źle. I tutaj stąd moje pytanie, jeżeli macie taki falownik gdzieś, może, może ktoś znajomy ma albo coś takiego, interesowałoby mnie, dajcie znać w komentarzu, co wy macie tu za wersję oprogramowania. Ja jeszcze raz tu włączę. I jest, nie wiem, czy dobrze widać, jeden, dwa, dwadzieścia dwa, pierwszy dziewiętnasty to jest L C D, a drugi to jest inverter version zero jeden dwa, dwa tysiące dwadzieścia dwa, zero jeden osiemnaście. Jakbyście mieli gdzieś taki firmware jakiś nowszy, który można by było wgrać do tego falownika, albo może falownik, który ma taką samą płytę główną, ale na przykład jest innej firmy, no to też by było dobrze. Tylko że pytanie, no bo z tym producentem, tak generalnie tylko dodam, muszę go pochwalić, producenta Sako. Producent Sako, yy, bardzo Ba- bardzo śmiesznie udziela mm, jakiegokolwiek wsparcia. Praktycznie wsparcia tam nie ma żadnego. Próbowaliśmy ich tam atakować z dwóch stron. Nie ma, nie ma możliwości, żeby cokolwiek z nimi załatwić. Także tragedia. Yy, Nawet nie, nie, potra- nawet nie, nie mamy do dzisiejszego dnia informacji, czy w ogóle jest taki, takie, takie, takie oprogramowanie, które można by tu zaktualizować na ten firmware. No także no ciężka sprawa. I stąd pytanie do Was. Jakbyście mieli taki inwerter, ja jeszcze raz pokażę tą, tą tabliczkę. Zobaczcie, to jest, to jest SUNPLO osiem kilowatów Sako. To, to dajcie znać w komentarzu. Może a nuż, może a nuż się znajdzie ktoś, kto, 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 kto ma jakąś tam podpowiedź, co by z tym zrobić. No. Yy, jeszcze jedna rzecz, bo generalnie tutaj mm, jeszcze jeden błąd. Ten falownik ma taki, że on, żeby odczytać dane z, przez R S A z tego falownika, jeśli chodzi o string drugi, to trzeba mu podać inną komendę. Nie będę tam się wdawał w szczegóły, ale powiem tylko tyle, że jak mu podaję tą inną komendę, która chce odczytać dane ze stringu pierwszego, to on ją odczytuje jako komendę ze stringu pierwszego i, od, i da, wali te dane ze stringu pierwszego, a te dane się różnią, tam nawet wie y, kolejność tych danych i tak dalej. On tego nie rozpoznaje w ogóle. To jest tragedia. Także tutaj ten falownik jedynie ratuje wymiana oprogramowania albo płyty głównej na jakąś lepszą, nowszą i tak dalej. Nie wiem, być może macie tego, tego, tego samego typu problemy. Jeżeli macie taki falownik i na przykład dobrze, łatwo to sprawdzić sobie, na przykład jeżeli macie Home Assistant, wtedy macie dostęp do, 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 do komunikacji i widać, co, co on tam wysyła, nie? Także na, no można w ten sposób sobie to sprawdzić, nie? Jeśli kogoś by to interesowało. No. Aha, no dobra, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, bo chciałem pokazać. Zobaczcie, tutaj jest w programie nSolar jest jeszcze nowa taka funkcja, nie wiem, czy ją widać. Jest taki przycisk scan. I jak wybierzemy scan, to zobaczcie, tutaj ten nSolar jest tutaj niekompletny. Ja go uruchomię w trybie config. Sekundka. I tutaj moment wrócę do Was. Dajcie mi tylko momencik. Jego się uruchamia w trybie config, bo tutaj powinna być blaszka. Trzymając ten przycisk i włączacie mu zasilanie i on się powinien uruchomić w trybie config.
No i zobaczcie, jak sobie wciśniemy ten przycisk, to powinna się rozgłosić taka sieć N-Solarings Config. Podłączamy się do tej sieci. My jesteśmy tu podłączeni. Eee, ja tu włączę to jeszcze raz, żebyście widzieli. Włączam. Wciskam najlepiej cancel, bo może czasami ktoś może jeszcze nie mieć uruchomionego, zarejestrowanego konta, jak się, jak się łączy z tym. Wchodzimy sobie w zakładkę opcje. Wchodzimy w zakładkę opcje. Jak jesteśmy połączeni z tą siecią, wtedy dajemy skan. Otwiera nam się to okno i dajemy skanuj. No i zobaczcie, wyskoczyły nam tutaj lista sieci, nam wyskoczyła. Wybieramy sobie jedną z tych sieci, na przykład tą jakąś tam X M M. Wybierz i tu muszę wpisać tylko hasło. Już nie muszę wpisywać tego zręcznie, tylko m-, mamy możliwość sprawdzenia, czy w ogóle zasięg mamy dobry do, do routera, jeżeli, jeżeli nie wiemy, czy, czy router nasz jest za daleko, czy nie. Także no tutaj jest taka nowa funkcja tego skanowania tych sieci. No i w zasadzie w tej nowej wersji to jeszcze tam jest poprawiony trochę protokół komunikacyjny z J K, z, z Q U C C B M S-ami. I tam przy inwerterach też była poprawka, jeśli chodzi o komunikację. Także warto sobie zaktualizować, jeżeli macie jakieś wcześniejsze wersje i... No i to w zasadzie tyle by było, no. Także jeszcze raz powtórzę, jak ma, mielibyście taki kontakt z takim falownikiem tutaj przedziwnym, no to dajcie znać, jak to się w ogóle u Was sprawuje, czy, czy też macie takie błędy, czy w ogóle macie możliwość sprawdzenia tego, jak to wygląda, czy używacie Home Assistanta do tego, czy, czy przez jakiegoś tego dongla Wi-Fi on dobrze pokazuje. No chętnie takich komentarzy tam gdzieś po, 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 poczytam sobie i, i pogadamy na ten temat. Także, także dzięki za poświęcony czas i będziemy w kontakcie za niedługo kolejne filmiki. Pozdrawiam wszystkich, do następnego, cześć.